Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom kochani, witajcie bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać, że możemy się pochylić dzisiaj wspólnie nad Ewangelią, którą nam Kościół daje i niewątpliwie takim najważniejszym elementem, najważniejszą główną myślą pewnie byłoby to w tej dzisiejszej Ewangelii, że jest to Ewangelia o Bożej hojności. To jest Ewangelia o Bogu, który tak jak na weselu w Kanie nie wylicza tam po butelce wina na głowę, tylko robi sześć stągwi wina. Tak samo dzisiaj e, nawet tym, którzy pracują tylko godzinę, daje, daje denara, nie? Czyli daje zapłatę za cały dzień pracy, daje tyle, ile chce, a chce dać dużo. E, tym bardziej, że ten denar oczywiście w przypowieści, o której mówimy, jest symbolem życia wiecznego, tak? Czyli jest to Ewangelia o Bogu, który, który jest dobry, o Bogu, który jest hojny i wszystko wydawałoby się piękne i miłe i sympatyczne, ale muszę się wam przyznać, że jest to Ewangelia, która dla mnie jest chyba jedną z bardziej trudnych. W podobny sposób przeżywam Ewangelię o miłosiernym Ojcu, o marnotrawnym synu, czy właściwie marnotrawnych synach, która jest zapisana u Łukasza w piętnastym rozdziale. I myślę, że to trochę jakby wynika z pewnego naturalnego kontekstu, z mojego życiorysu, historii mojego życia. Dlatego, że podobnie właśnie, tak jak ten starszy syn wytykał ojcu, że, że, że ten młody to sobie tak poszedł, hulał sobie, tak, po prostu korzystał z życia, wytracił wszystkie pieniądze, wrócił i nie poniósł żadnych konsekwencji, do tego ojciec jeszcze mu wystawił ucztę, tak, i tak dalej, zrobił imprezę. Ja przyznam się, miałem dość podobnie jak ten starszy syn, przekonany o tym, że on całe życie służy, że on całe życie jest przy ojcu, że nie pozwala sobie na żadną rozrywkę, bo liczy się dla niego tylko ten rodzinny biznes i tak naprawdę całe swoje życie i serce w to wkłada, chociaż, no właśnie, tęskni zupełnie za czymś innym. Tak samo w tej dzisiejszej Ewangelii gdzieś zawsze utożsamiam się z tymi, którzy zostali zatrudnieni na samym początku, którzy przepracowali cały dzień, którzy liczyli może na coś więcej, a się okazało, że, że ci, którzy pracowali przez godzinkę, dostali tyle samo.
I myślę sobie, no właśnie, to jest trochę tak, że wiecie, że ja wychowany w rodzinie katolickiej, według katolickich wartości od dziecka, w kościele co niedzielę, później jako ministrant czy oazowicz to nawet dużo częściej, zaangażowany w parafii, nie? Kupę czasu, sił, energii i, i wiele innych rzeczy oddałem. Zaraz po maturze gdzieś pojawił się zakon w moim życiu, nie? Więc właściwie mogę powiedzieć całe życie dla Pana Boga. I przyznam się, że kształtuje to we mnie taką postawę, która mówi: okej, a ci, którzy sobie hulają, rozrabiają i tak dalej, żyją pełnią <laughs> życia, siedem grzechów głównych codziennie, wiecie, te sprawy, nagle się nawracają i co? I, i tak nic się z nimi nie dzieje, tak po prostu? Nagle, nagle mają takie same prawa jak ja? O co chodzi, nie? Co więcej, jest gdzieś jakiś taki żal, taki wyrzut do Pana Boga, a ci ludzie często się stają też jakimiś autorytetami wiary, nie? Zobaczcie, wystarczy posłuchać świadectw różnych osób, to najczęściej najbardziej przekonywujące są te świadectwa, w których ktoś mówi, że był totalnie na dnie, no i nagle gdzieś go ta łaska Boża w jakiś sposób dotknęła i, i on teraz jeździ po świecie, ewangelizuje, mówi, jaki Bóg jest dobry, nie? A ci, którzy, wiecie, nie, tam dzień po dniu, dzień po dniu wierni Panu Bogu robią swoją robotę, tych ludzi nikt nie słucha, nie? <laughs> Więc przyznam się, że ta Ewangelia jest dla mnie naprawdę mocno yy, taka dotykająca i mocno nawracająca moje serce. I tak, ja jestem w stanie sobie to gdzieś tam yy, zracjonalizować, nie? Jestem w stanie sobie to wytłumaczyć, jestem w stanie gdzieś na poziomie intelektu yy, zgodzić się na tą dobroć Pana Boga, ale po ludzku gdzieś się pojawia cały czas taki, no właśnie, wyrzut, żal, nie wiem, jakieś rozczarowanie, zazdrość. Coś, co pewnie mógłbym, odnosząc się do dzisiejszej Ewangelii, nazwać tym szemraniem przeciwko gospodarzowi, który jest obrazem Boga w tej, w tej przypowieści. Więc myślę, że to jest naprawdę Ewangelia bardzo do mnie, no ale dzielę się tym z wami dlatego, że, że myślę, że mogę nie być w tym osamotniony. Myślę, że wiele ludzi, którzy od dziecka są w kościele, angażują się w różne dzieła albo po prostu regularnie uczestniczą, korzystają z sakramentów, mogą mieć dokładnie takie myślenie jak ja. Na tych lepszych i tych gorszych, nie? Mogą co więcej trochę zazdrościć tym grzesznikom, którzy gdzieś tam, no właśnie, zostają wywyższeni, w jakiś sposób pochwaleni, docenieni, obdarowani w jakiś sposób, może bardziej, bardziej niż ja, ale no właśnie, to, to nie jest zła nowina, nie? Ta dzisiejsza Ewangelia to nie jest zła nowina dla tych, którzy dobrze <laughs> robią od samego początku, e, tylko to jest wezwanie do tego, żebyśmy się nawrócili, kochani.
Dlatego, że taka postawa człowieka wychowanego w wierze, człowieka, który może właśnie z zazdrością patrzy na, na tych wszystkich ludzi nawróconych w bardziej lub mniej spektakularny sposób na jakimś etapie życia, to może być postawa, która nie zauważa łaski, którą ma. To może być tak, wiecie, na, na zasadzie, że trawa u sąsiada jest zawsze bardziej zielona, nie? Że jakby widzę to obdarowanie, które ma drugi człowiek i tak naprawdę nawet nie staram się zobaczyć, jaką łaskę ja dostaję, w jakiej łasce ja sam wzrastam, nie? To, co we wspomnianej już przeze mnie przypowieści o synu marnotrawnym mówi ojciec do, do tego starszego syna, tak wszystko, co moje do ciebie należy. Tak samo jak łaska pracy tych dzisiaj zatrudnionych o poranku, którzy mogli nie zmarnować kolejnego dnia swojego życia, ale jakoś sensownie go wykorzystać. I czy to nie jest tak, że no właśnie, że ta jakaś zazdrość może nas zaślepić na łaskę, którą mamy? Myślę, że ważnym krokiem w czytaniu tej dzisiejszej Ewangelii jest też poszukanie tego, co ja dostaję od Pana Boga i, i jakaś wdzięczność, budowanie w sobie wdzięczności za to, co mam. Co więcej, myślę, że może w skrajnych przypadkach, ale taka postawa tego zazdrośnika, tego zatrudnionego o poranku może nas doprowadzić, istnieje takie ryzyko, wydaje mi się, do odrzucenia zbawienia, do odrzucenia Pana Boga. Już mówię, o co chodzi. Może to być działanie na zasadzie, że skoro tamtego Bóg bierze do nieba, to ja nie chcę być z nim w niebie. Przecież ja jestem lepszy. Przecież ja zasługuję na coś więcej, nie? Jeśli nie chcesz mi tego, Boże, dać, to w ogóle no, wsadź sobie to niebo, nie? Już tak korzystając z takiego może ordynarnego słownictwa. Ale, ale może tak być. I powiem więcej, to, to wcale nie jest takie zupełnie bezsensowne i z palca wyssane. Pamiętam taką rozmowę sprzed no już wielu, wielu lat. Jeszcze byłem na, na zupełnie innej placówce, kiedy pewna moja znajoma zaangażowana w różne dzieła mówiła o tym, że no wszystko fajnie, ale my to się w niebie nie spotkamy, nie? Ja taki zdziwiony, ale dlaczego? <laughs> Żeby miała jakieś inne plany. Ale się okazało, że ona gdzieś tam wyczytała, zinterpretowała coś tam, jakieś takie jej prywatne objawienia, nie wiem, e, i, które podpowiadały, że nie, no, że księża to w ogóle w niebie to będą, wiecie, cztery levele wyżej, nie? E, i, i, I oni będą gdzieś tam bliżej Pana Boga, a cała reszta w ogóle pospólstwo to, to dalej, nie? Nie wiem, skąd ona to wzięła, naprawdę. Nie sądzę, żeby <laughs> bycie księdzem albo nie bycie księdzem miało wpływ na to, gdzie w niebie jesteś. Natomiast, no widzicie, no taki, takie coś myślenie się pojawiało, nie? Czy takie jakieś próba stawiania pewnych granic, pewnej gettyzacji, nie? Że, że to niebo to będzie tak, że ci lepsi to będą bliżej, ci gorsi to będą gorzej, ci, którzy byli tam ledwo dobrzy, to, to tylko, tylko tam odrobinkę w tym niebie, no nie wiem, nie? No okej, święty Paweł mówi o pewnym, o pewnej gradacji, o pewnych stopniach, nie? Tam mówił, że zna człowieka, który został porwany aż do trzeciego nieba. Okej. Natomiast nie sądzę, i o tym nam mówi ta dzisiejsza przypowieść, tak myślę, nie sądzę, żeby to niebo miało polegać właśnie na, na pewnych podziałach, nie? Że będą ci lepsi i ci gorsi, ci bardziej święci i ci mniej święci. No nie, jakoś mi to do Pana Boga nie pasuje. I tak jak mówię, no o tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Wszyscy mają denara, wszyscy mają zbawienie. To nie jest tak, że ci mają właśnie, próbowaliby tak myśleć, nie? Ci dłużej pracujący, że dostaną więcej, albo tamci mniej. No nie. E, więc myślę, że, że Ewangelia nas dzisiaj też przy, ostrzega przed takim właśnie myśleniem, nie? E, że, że ja to jestem ten lepszy, a ktoś to jest ten gorszy i że ten podział będzie gdzieś zachowany także w przyszłości. Oczywiście, tak jak wspomniałem, mnie ta Ewangelia naprawdę bardzo mocno nawraca, nie? Jest ona y, dla mnie trudna, ale też pokazuje mi pewną perspektywę, nie? Pokazuje mi te przestrzenie, że jednak jest we mnie pycha, która każe mi myśleć w ten sposób. Natomiast oczywiście nie byłaby to dobra nowina, gdybyśmy nie dostali pewnych narzędzi, o których nam dzisiaj słowo mówi, które pozwalają nam trochę przekuć tą postawę pychy, zazdrości w, w coś znacznie lepszego, nie? I tutaj myślę, że warto się odnieść do pierwszego czytania, które przede wszystkim nam pokazuje, że Bóg jest blisko. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, kiedy jest blisko, bo można z tego wyciągnąć taką myśl, że jeśli Bóg zbliżył się do kogoś, Bóg zbliżył się do jakiegoś grzesznika, pozwolił mu doświadczyć swojej łaski, obecności, w jakiś sposób go nawrócił, to nie znaczy, że ode mnie się oddalił. On nadal jest także blisko mnie. I to jest chyba taka podstawowa prawda nawrócenia w ogóle, tak? I tego spektakularnego z jakiegoś bagna grzechów, i tego z najgorszego grzechu pychy. Doświadczyć, że Bóg jest blisko, że Bóg cię nie zostawił, nie? Że jesteś dla Boga ważny. To, to myślę zawsze jest pierwszym krokiem jakiegokolwiek nawrócenia. Druga rzecz, tam Księga Izajasza, Pan Bóg w Księdze Izajasza nam mówi o tym, że, że Jego myśli są inne niż nasze, że Jego sposób myślenia jest inny niż nasz, że to Jego myślenie właśnie jest hojne, jest miłosierne, jest przebaczające. I to jest droga, do której my mamy zmierzać, nie? Że my mamy się uczyć tego sposobu myślenia Boga.
Że to nie jest tak, że, że ten podział wasze myślenie, moje myślenie, to jest coś ostatecznego. To jest jasne, że nigdy nie będziemy tak jak Bóg w tej kwestii, nie? Ale, ale mamy się tego uczyć, mamy się do tego wzorca jak najbardziej zbliżać, tej Bożej hojności i miłosierdzia i w ogóle jakby nie działać na zasadzie, że ustawię sobie Boga według swojego własnego myślenia. To trochę robią ci ludzie, ci robotnicy zatrudnieni dzisiaj o poranku, nie? W tej dzisiejszej Ewangelii. Bo oni sobie myślą tak, patrząc już na tę scenę rozliczenia, aha, oni dostali po denarze, no to nie, no to my zasłużyliśmy na więcej, tak? Gospodarz powinien postąpić inaczej. Powinien albo im dać mniej, albo nas jakoś bardziej wynagrodzić, nie? Oni próbują ustawiać sobie Boga według własnego sposobu myślenia. A słowo nam podpowiada, nie, nie, nie. To ty zmieniaj swoje myślenie, tak? I tutaj e, greckie słowo, piękne słowo metanoia jest oczywiście absolutnym, e, koronnym tutaj wyrażeniem, które należy przytoczyć w tej kwestii. Odmienianie myślenia, przemienianie myślenia, metanoia, e, co często my tłumaczymy w naszych tekstach biblijnych jako nawrócenie. Co więcej, kochani, gdzieś w tym wszystkim kryje się też taka myśl, nie? Że nie no, ja przez ten cały dzień charówy w tej winnicy, to ja sobie za, zasłużyłem na tego denara, to ja go wypracowałem swoimi rękami, a ten tam bezczelny nawet się nie spocił i dostaje tyle samo, nie? Ja to przynajmniej za, uczciwie na tego denara zapracowałem. Guzik prawda. Guzik prawda. Gdyby gospodarz się o, o poranku nie przyszedł na ten rynek, gdyby cię nie zatrudnił, gdyby cię nie wziął do swojej winnicy, to nie miałbyś ani roboty, ani dochodu, stałbyś tam do wieczora na tym rynku i miałbyś kolejny zmarnowany dzień. Nic by się nie wydarzyło. Więc myślę, że gdzieś w tym wszystkim kryje się też e, no właśnie taka postawa wdzięczności za to, że jestem w wierze, że jestem w Kościele, że może to jest trudne, może to jest bardziej wymagające niż, niż dla ludzi, którzy nie przejmują się zasadami w życiu, albo mają je o wiele bardziej lajtowe niż moje własne, będąc w Kościele, zasady wynikające z wiary. Ale yy, no właśnie, to jest też jakaś łaska, nie? Ta moja obecność, to, że mogę żyć w tym świecie, że mogę żyć w wierze, że mogę być blisko Pana Boga, chociaż jest to trudniejsze, to jest to łaska. I czy jestem za to Panu Bogu wdzięczny? Drugie narzędzie, które nam podpowiada dzisiaj bardzo mocno święty Paweł, który pisze do Filipian o tym, że no wolałby być z Chrystusem, tak? Wolałby wejść w tę śmierć, która w jego perspektywie byłaby zyskiem, bo byłby bliżej Chrystusa, byłby z Chrystusem, tak? Już bez tych wszystkich cielesnych ograniczeń, ale yy, zgadza się na tę wolę Pana Boga, decyduje się przyjąć tę wolę Pana Boga, która mówi, no nie, musisz zostać, bo to będzie z korzyścią dla braci. Trochę głupio, że nam dzisiaj drugie czytanie wycina dwa wersy ze środka tego tekstu, gdzie Paweł mówi, ufny w to, wiem, że pozostanę i to pozostanę dla was wszystkich, dla, was, dla waszego postępu i radości w wierze. Nie? Czyli Paweł jest w stanie zrezygnować jakby ze swojej własnej korzyści, z ogromnego dobra na rzecz braci i sióstr. I myślę, że to jest druga rzecz, którą, którą dzisiaj nam słowo podpowiada, żebyśmy uczyli się cieszyć z tego, że ten drugi człowiek też dostał denara, nie? Żebyśmy uczyli się zauważać naszych, naszych bliźnich, tak? Naszych braci, nasze siostry wokół nas i żebyśmy potrafili no, jakby rezygnować z naszego egoizmu, żebyśmy potrafili ich zauważać, żeby, żebyśmy potrafili cieszyć się ich radościami, żebyśmy pielęgnowali w sobie coraz większą empatię, wrażliwość i też powiedziałbym taką uważność, tak? Takie zaangażowanie, takie wyrażenie, że, że mi zależy na tych ludziach, nie? Bo zobaczcie, tutaj też myślę, że warto wyciągnąć to jako taki smaczek. Ten gospodarz, on zobaczcie, co chwilę wychodzi, nie? Co ileś tam godzin po prostu wychodzi na ten rynek, szuka nowych ludzi, zależy mu na nich. To nie jest tak, że zatrudnił sobie ekipę i spoko, nie? Niech zrobią, wieczór ich rozliczę, ale jemu zależy na człowieku. Jemu zależy na tym bezrobotnym, tym bezczynnym, tym, który jest gdzieś tam, no właśnie, nie, niezaangażowany, który siedzi bezczynnie. I tutaj, jasne, no też trzeba sobie tak egzegetycznie trochę podpowiedzieć, bo ci robotnicy najemni, gdzieś tam sezonowo zatrudniani, czy to przy żniwach, czy właśnie przy winobraniu, bywało tak, że oni mieli jakieś własne tam poletko, tak? Które oczywiście nie, nie gwarantowało im takiego stuprocentowego wyżywienia, dlatego zatrudniali się jeszcze gdzieś indziej. No ale też na przykład z rana musieli obrobić to swoje pole i dopiero gdzieś tam koło południa sobie stanęli na rynku, licząc na to, że ktoś ich zatrudni i jeszcze będą mogli sobie dorobić. Więc możemy mówić o historiach takich ludzi, nie? Którzy gdzieś tam może właśnie w tym pędzie życia y, zaangażowali się we, we własne interesy i nie zobaczyli, że tak naprawdę opłaca się y, pracować dla Boga, nie? <laughs> czy, czy jakby w tej perspektywie Bożej, w perspektywie wiary.
Możemy mówić o takich. Możemy mówić o tych, którzy do południa spali, wstali na śniadanie, kawka, telewizja i dopiero gdzieś tam się późnym popołudniem czy wieczorem zorientowali, że kurde, no może warto by było co nieco zarobić. Więc mogą to też być ludzie absolutnie leniwi, tacy, którzy gdzieś przegapili swoje życie. Ale to jest nieważne, nie? Bo Pan Bóg, ten gospodarz, wychodzi i, i jemu zależy na każdym tym człowieku. I na tym, który się pogubił w wirze, w wirze świata, w wirze swoich własnych jakichś tam e, interesów i dochodzeń. I na tym, który gdzieś tam właśnie spędził to, to życie zupełnie leniwie i w takim, w takim po prostu e, olewczym podejściu do, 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 do rzeczywistości, nie? Myślę, że musimy się tutaj od, od Boga, od tego gospodarza uczyć właśnie zaangażowania na rzecz drugiego człowieka, nie? Czyli właśnie nie tylko tej radości, ale też, też zobaczyć to, że, że ten drugi człowiek potrzebuje, żebym ja do niego wyszedł. Czy jestem wytrwały w ewangelizacji, tak? Moglibyśmy sobie podsumować tę część. Ostatnia kwestia, która mnie dotknęła w tej dzisiejszej Ewangelii, którą chciałbym się z wami bardzo podzielić, to jest takie moje świeże spostrzeżenie, tak, że, mm, że ci ostatni zatrudnieni musieli przyjść chociażby na godzinę, ale dlaczego? Okej, zaangażowanie y, gospodarza, to, że mu zależało na człowieku, jasne. Ale czy też nie było tak, że może y, zbliżał się już wieczór, a robota dalej nie była zrobiona? Że potrzeba było chociażby na godzinę zatrudnić jeszcze więcej ludzi po to, żeby oni przyszli. Może byli w pracy gdzieś wcześniej, nie? Skończyli u kogoś innego robotę wcześniej, więc mogli przyjść chociażby na tę godzinę, na koniec dnia, żeby pomóc, żeby dokończyć to winobranie tutaj u tego właściciela. Gdybyśmy sobie to zobaczyli w tej perspektywie, to zobaczcie, że to rodzi pytanie o to, czy ci, którzy byli zaangażowani od rana, rzeczywiście pracowali na poziomie stu procent. Czy dawali z siebie wszystko? I myślę, że to też jest takie pytanie, które jest bardzo uzdrawiające o to, czy moje zaangażowanie w Kościele jest rzeczywiście stuprocentowe, czy moje zaangażowanie w wiarę, tak? No bo to nie chodzi tylko o jakąś działalność apostolską, ewangelizacyjną, charytatywną, ale to przede wszystkim moja praca też nad samym sobą, nad moją duchowością, nie? Czy to jest yy, naprawdę radykalne i stuprocentowe? Czy może jest tak, że tylko mówię o sobie, że jestem wierzący, że gdzieś tam się angażuję na dziesięć procent i tak naprawdę przychodzi wieczór i okazuje się, że robota jest niezrobiona. Że przychodzi właściciel, przychodzi gospodarz i widzi, że wszystko jest w powijakach i, i na gwałt potrzebuje kogoś, kto by pomógł, żeby, żeby dokończyć pracę, nie?
Takie mam dzisiaj myśli, tak jak mówię, dla mnie bardzo mocne, bardzo takie leczące, nawracające z tej dzisiejszej Ewangelii. Ale myślę, że, że warto by było wszystkim nam, którzy gdzieś tam jesteśmy w Kościele, e, mocniej albo mniej zaangażowani, żebyśmy na tę Ewangelię właśnie spojrzeli w taki sposób, nie? Że okej, jestem w tym Kościele, ale to nie znaczy, że jestem lepszy. Jestem w tym Kościele, ale czy zależy mi na tych, którzy są gdzieś tam poza, czy chcę ich zaangażować? Jestem w tym Kościele, ale czy rzeczywiście działam na sto procent? Czy to jest takie radykalne i pełne poświęcenia z mojej strony? To są pytania, które to słowo nam dzisiaj zadaje i mam nadzieję, ufam, że damy sobie na to odpowiedź i pozwolimy się temu słowu nawrócić. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.